Jo, ja jestem Mako, a to jest MAKO-SHOW, czyli program o wszystkim i o niczym. Dziś porozmawiamy o jednym z największych szkolnych absurdów. Na pewno większość z Was usłyszała kiedyś od swojego nauczyciela, że jeśli po każdej lekcji poświęcicie godzinę swojego wolnego czasu na naukę, nie będziecie mieli problemów w szkole. Na pierwszy rzut oka wydaje się to całkiem rozsądne. Ale czy na pewno? Przyjrzyjmy się temu bliżej. W szkole spędzam zwykle osiem godzin lekcyjnych, co daje nam osiem godzin nauki po szkole. W domu jestem zwykle o godzinie szesnastej, co znaczy, że uczyłbym się do godziny dwudziestej czwartej. Potem do odrobienia dostaję jeszcze zadanie domowe, co zajmuje około dwie godziny. Następnie muszę przygotować się na sprawdzian, co daje kolejne trzy godziny. I przeznaczyć trzeba też trzy godziny na skończenie projektu do szkoły. Zawsze jest jakiś projekt. Krótko mówiąc, do szkoły skończyłbym się przygotowywać o godzinie ósmej. To znaczy, że nie tylko bym nie spał, ale też musiałbym się uczyć w drodze do szkoły. Oprócz tego, co już powiedziałem, przecież są jeszcze kółka, kluby, korki. Oczywiście wszystko to trochę wyolbrzymiam, ale czy aż tak bardzo, prawda?